Dzień dobry, mam na imię Beata i jestem instruktorem slow joggingu. Mam nadzieję, że niektórzy mnie kojarzą z zajęć w Łazienkach Królewskich, które do niedawna prowadziłam regularnie w każdą niedzielę o godzinie 9 rano. Ze względu na zaistniałą sytuację zajęcia są zawieszone i stąd pomysł, żeby zrobić taki filmik instruktażowy dla Was, żebyście mogli popróbować samemu, samodzielnie slow joggingu. A jak już się skończy to całe szaleństwo, zapraszam do Łazienek. Co to jest slow jogging? Slow jogging to jest bardzo spokojne bieganie w tempie, w którym się nie męczymy i podczas biegu możemy swobodnie rozmawiać. I to tempo nazywamy po japońsku niko niko, to znaczy uśmiech. Jest to bieganie z lądowaniem na śródstopiu i jest to bieganie z częstotliwością 180 kroków na minutę. Te trzy elementy, czyli bardzo spokojne tempo, 180 kroków na minutę i lądowanie na śródstopiu, to jest właśnie slow jogging. Żaden inny sposób poruszania się nie powinien być nazywany slow joggingiem. Dzisiaj pokażę Wam, na czym polega technika, sama struktura ruchu, żebyście mogli zacząć samodzielnie truchtać, popróbować sobie, gdzie macie możliwości, czy w domu na dywanie, czy w ogrodzie, czy w pobliskim parku, czy macie dostęp do lasu, a może na podwórku, wokół bloku, gdzie macie możliwość. Zachęcam, żeby to robić na zewnątrz. Zatem zaczynamy. Zacznę od sylwetki, która jest tutaj bardzo ważna. Powinna być prosta. Wyobraźmy sobie, że przez całe nasze ciało przechodzi pręt, taki, który wbijamy w głowę, przechodzi przez szyję, klatkę piersiową, biodra, kolana, stopy. Głowy nie pochylamy. Głowa powinna być prosta, tak żeby wzrok nam skanował horyzont. Dla ułatwienia wyobraźcie sobie, że tutaj mamy grejpfruta, którego trzymamy brodą. Teraz plecy mamy proste, barki powinny być rozluźnione i ramiona trzymamy pod kątem prostym. I teraz te ramiona będą nam trzymały balans i w zależności od tego, jak szybko będziemy biec, tak nam będą pracowały. Wystarczy, że będziemy pilnować rozluźnionych barków i tego kąta prostego, nasze ramiona same dostosują się do ruchu. Nie róbmy czegoś takiego, żeby tutaj przytrzymywać i zaciskać klatkę piersiową czy barki. Wiem, że mamy złe nawyki od siedzenia za komputerem, więc zachęcam, żeby te barki rozluźnić, pilnować kąta prostego i nasze ramiona same się dostosują. Teraz przechodzimy do stóp. Ja stanę z boku, żeby było lepiej widać. I teraz delikatnie odchylam się od pionu, mając cały czas ciało proste i moje pięty delikatnie oderwały się od ziemi. I w tym momencie ja stoję na śródstopiu, czyli mój ciężar, środek ciężkości znajduje się nad śródstopiem. Co to jest to śródstopie? To jest tutaj ta część stopy, ta, między palcami, a między wysklepieniem stopy. I to jest właśnie to miejsce, gdzie nasza stopa powinna wylądować podczas kroku. Ja teraz zrobię parę podskoków.
Mięciutko, moje stopy lądują na śródstopiu. Zobaczcie, jak to miękko wygląda. I właśnie dlatego, że moje wysklepienie stopy amortyzuje zderzenie z ziemią i wstrząsy nie przenoszą się na stawy kolanowe, na biodra, na kręgosłup i to nas właśnie chroni przed kontuzjami stawów. Teraz wyobraźcie sobie, jakbym wylądowała na całych stopach. Wygląda to ciężko i jest to nieprzyjemne. Możecie spróbować, ale nie polecam. Zatem lądowanie na śródstopiu wykorzystuje naszą stopę, która potrafi się sama amortyzować. Teraz jak zapoczątkować ten krok, żeby wylądować na śródstopiu? Spróbujcie się tak odchylić do przodu, jakbyśmy chcieli upaść pod wpływem grawitacji i żeby uchronić się przed upadkiem, wysuwamy nogę do przodu. Jeżeli ją wysuniemy, nasza stopa wyląduje właśnie na śródstopiu. I o to chodzi. To jest ten pierwszy krok i każdy następny. Teraz wyobraźcie sobie, że stoimy prosto, zupełnie pionowo i robimy krok do przodu. Wtedy to nasza pięta pierwsza styka się z ziemią. Tego nie chcemy, tego unikamy. Dlatego musimy się delikatnie pochylić i wtedy nasze śródstopie zderzy się z ziemią. I to już jest cały ruch. Możemy zacząć truchtać. Truchtamy sobie, robiąc malutkie kroczki, jak najmniejsze. One mogą być nawet na pół kroku. I to już jest cała filozofia. Możemy truchtać nawet na bardzo małej powierzchni, takiej jak tutaj. Wystarczą nam 2 metry. Można to robić w domu, ale zachęcam, żeby wyjść i potruchtać przed siebie. Jest to taka forma ruchu, którą każdy da sobie radę. Obserwujemy tylko nasz oddech. Jeżeli czujemy, że łapiemy zadyszkę, skracamy krok. Skracamy krok i biegniemy jeszcze wolniej. Osoby, które nigdy nie biegały, mogą poczuć napięcie w łydkach. Jeżeli poczujemy, że nam trochę łydki bolą, przechodzimy do marszu. Chwilę sobie przejdziemy. Jak nam się łydki rozluźnią, możemy znowu zacząć truchtać. I spróbujmy. Spróbujmy, ile uda nam się. Czy to będzie 10 minut na początek, czy pół godziny. Osoby, które pierwszy raz zaczynają, sugerowałabym, żeby spróbować taką metodę, że truchtamy sobie przez minutę, albo tyle, ile wytrzymujemy. Następnie przechodzimy do marszu i taki sam odcinek czasu maszerujemy. I tak na zmianę. I ile uda nam się zrobić takiego treningu. Taka minimalna dawka slow joggingu, która przyniesie nam wymierne efekty, podkreślam wymierne, no bo malutka dawka może też nam przynieść efekty, ale one będą niezbyt <laughs> zauważalne. Ale taka minimalna dawka, która przyniesie nam korzyści zdrowotne, to jest 180 minut w tygodniu. Oczywiście bardzo ważna jest regularność, więc nie zachęcam, żeby robić to 3 godziny raz w tygodniu, ale już 3 razy w tygodniu po godzinie to będzie bardzo fajna regularność, bardzo fajna dawka ruchu.
Już poczujemy, że nasze mięśnie popracowały, dotlenimy się, poprawimy krążenie. Jeżeli nie znajdziecie całej godziny w ciągu tygodnia, możecie zrobić to 6 razy w tygodniu po pół godziny. Też będzie dobrze. Teraz mam radę dla osób, które pracują zdalnie z domu i siedzą cały dzień na kanapie z laptopem albo przy stole kuchennym. Nastawcie sobie telefon na alarm, który będzie Was budził z pracy co godzinę i co godzinę wstańcie z laptopa, zdejmijcie buty i potruchtajcie sobie w swoim mieszkaniu. Tam i z powrotem. Wystarczy dokładnie taka mała przestrzeń jak tutaj. 2 metry, 3 metry. Potruchtajcie tak przez 5 minut i zobaczycie, jak wasze mięśnie się rozruszają, ruszy wam krążenie, przewietrzy wam się głowa i przez tą następną godzinę będzie się wam dużo lepiej pracowało. Jeżeli tak przez cały dzień pracy będziecie co godzinę przez 5 minut truchtać, po pierwsze dużo lepiej wam się będzie pracowało, a po drugie uzbiera wam się 40 minut, a to jest całkiem solidna dawka ruchu. A slow jogging ma tą zaletę, że te małe odcinki 5-minutowe nam się kumulują, więc możemy spokojnie robić 5-minutowe sesje. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do spróbowania. Próbujcie. Zachęcam do wyjścia na zewnątrz. Jest piękna pogoda, jest pięknie i zielono. I truchtajcie. A w następnym odcinku opowiem nieco więcej. Opowiem o tej tajemniczej kadencji 180 kroków na minutę i wyjaśnię, jak ćwiczyć i jak wyczuć te 180 kroków. Do zobaczenia w następnym odcinku. Niko, Niko.